Witam Państwa bardzo serdecznie na naszych pokazach z cyklu Massey Ferguson Experience Tour. Znajdujemy się tutaj w miejscowości Sudół koło Jędrzejowa, gdzie odbywa się druga lokalizacja naszych pokazów. Jest to cykl europejskiej trasy pokazów. W Polsce byliśmy już wcześniej w Starych Kosinach, gdzie były trzy dni pokazów. Tutaj zaczynamy dzisiaj od poniedziałku. Pokazy będą trwały aż do środy. Na, jak zawsze przygotowaliśmy dla naszych klientów pełną gamę produktów, począwszy od ciągników małych mocy, około pięćdziesięciu koni mechanicznych, aż po nasze najwyższe modele do mocy czterystu koni mechanicznych. Można tutaj znaleźć także nasze nowe produkty, całą gamę serii S ciągników, między innymi osiem S, czyli nasz nowy flagowy model. Dodatkowo oczywiście znajdują się tutaj też maszyny zielonkowe, zgrabiarki, przetrząsacze, kosiarki, a także prasy rolujące. Nie zapomnieliśmy również o ładowarkach teleskopowych. Serdecznie zapraszamy do kontaktu z dealerami i do odwiedzenia nas na naszych pokazach. Do zobaczenia.